Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie z trzeciego odcinka o Crashu Bandicoocie części drugiej całej trylogii. Lecimy sobie z kontynuacją teraz. Przejdziemy na trzecie piętro. Ostatnio skończyliśmy odcinek na starciu z Komodo Brothers. Lecimy do góry. I co? Standardowo 5 poziomów. Zaczniemy sobie oczywiście od pierwszego Plant Food. Nosi nazwę ten poziom, ale zanim to posłuchamy Cortexa.
Good show, Crash. The Komodo brothers obviously lacked your mettle. But now's not the time to get cocky. There are still many crystals to obtain. Remember, the world is counting on you.
Co tu mamy? Plant Food. No ciężko, ciężko coś mi się domyślić. Crash dwójka to jest najsłabiej znana przez... O, już wszystko wiem o poziomie. Przynajmniej jaki on będzie mniej więcej. W Crasha dwójkę grałem najmniej, ponieważ na drugim piętrze na PS 1 no on mi się niestety zacinał w pewnym momencie. I tutaj w zasadzie ten moment poznałem dopiero po zakupie tego remake'u. Idźmy sobie do rosiczki, ciach, ciach, ciach. I lecimy, odpali nam się czas, musimy prawdopodobnie przejść poziom, zanim on się skończy. No niestety nie zdążymy, rzecz jasna. Tutaj trzeba będzie dosyć ostrożnie jechać. Dobra, udało się, ale na styku. Tu też, ujujujujuj, no trzeba się pilnować naprawdę dosyć mocno. A niestety kurteczka stracona. Pominiemy sobie TNT, ale wybuchło, także nic się nie dzieje. Czas nam się kończy. Żyćko sobie oczywiście weźmiemy. No i tu również się cofniemy. Póki co mamy dopiero około 40 kilku z tego co kojarzę. No, 43 po bonusie. Trochę jest, ale i tak nie planuję wykorzystywać jej, rzecz jasna. Czasem się tam zdarzy jakaś śmierć, aczkolwiek tak jak mówię, nie planuję za często wykorzystywać. No tutaj pytanie, co zrobić, żeby mnie nie dziabnęły? Nie wiem, w zasadzie trzeba było tam naprawdę idealnie, idealnie przeskoczyć. No mi się to nie udało niestety. Tutaj ich mamy bardzo dużo. Ja sobie po boksy skoczyłem. W tym poziomie nie wiem, czy będzie można wszystkie zebrać. Mam nadzieję, że tak.
Zostało ich 17, już teraz mniej. 14. No tutaj sobie do boku przeskoczymy. I pytanie, tak jest, mamy wszystkie boksy. Zatem to piętro zaczynamy już z lepszym wynikiem. I wszystkie boksy. Dwa kryształy będziemy mieć. Różowy oraz srebrny za właśnie czyszczenie wszystkich skrzynek. Na ostatnim piętrze trzy takie żeśmy zgromadzili. Teraz zobaczymy Sewer or Later. Spróbujmy tego poziomu. Nie różowy, żółty gem nam jest potrzebny, aby się jakieś przejście tutaj odblokowało. I już też słyszę, co to za poziom. Jeden z moich kilku, których bardzo nie lubię. Pojawia się nowy przeciwnik, spawacz. Dach. Myślałem, że to nam beczkę rozwali. Niestety tak się nie wydarzyło. Trzeba uważać. Węgorza. Mamy purpegę, to tu jest z żółtym gemem jakaś platforma. My sobie to przejdziemy. Udało się. Bez straty purpegi trzeba ją trzymać, bo tutaj myślę, że na 100% nam się przyda prędzej czy później. Oj, przydała się prędzej niż myślałem. Niestety. Popełniłem błąd, ale lecimy dalej. Jeszcze nic straconego. Zaraz po bonusie będzie następna purpega, także... No to znaczy, że ten poziom musi być naprawdę dosyć trudny, skoro od początku takie tutaj oferują. To nitro czasem lubi podskoczyć bardzo, dlatego trzeba uważać na nie. Sobie tak i tak możemy tak wskoczyć w ten sposób. Pytanie tylko, czy to nas gdzieś tutaj nie wybije, tam nie ma żadnego boksa. No i reszta to chyba w sumie te nitra, także mam nadzieję, że wszystko zebrałem. 57 boksów na poziomie do zdobycia. Niestety wydaje mi się, że w tym no niestety no nie uda nam się. To bardzo szybko idzie, prawdopodobnie jest to do zrobienia bez tego, ale my sobie zrespimy już trzeciego przeciwnika i na spokojnie chcemy mieć gwarancję, że nie stracimy tutaj naszej purpeszki, która się przyda O, jest następna purpega. Gdybyśmy mieli dwie przed tym poziomem, to naprawdę byśmy mogli go przejść mega szybko. A tak, delikatne kłopoty. Dobra, udało się rozwalić wszystko. Czy tu jest druga platforma z żółtym gemem? Chyba była już jedna, prawda? Zostaje 12 boksów zniszczenia. Tutaj mamy dach i 4 boksiki. No to może nawet teraz w którą my stronę powinniśmy iść? Dobre pytanie. Przejdźmy sobie najpierw tutaj. Jest gemik różowy i jest nasza purpega upragniona, zatem teraz możemy pędzić ile sił w nogach. Nic nam nie straszne tutaj spaść, gdzie nie mamy. Powoli się kończy purpega i mamy wszystkie boksy. Wspaniale. Purpega idealnie nam do końca wystarczyła poziomu. Zatem bardzo ładnie rozpoczynamy to pięterko. Wracamy do Warp Roomu i lecimy z następnym poziomem Bear Down. Tak się będzie poziom nazywał. Ale zanim to tutaj pogadamy z Hanu.
Crash, thank goodness!
Siostry.
I hacked into Cortex's computer and found detailed schematics for an improved Cortex Vortex and a suspicious-looking space station. I'm not sure, but Cortex might be trying to...
Znowu Koko. Siostra się czegoś dowiedziała, natomiast sygnał został zakłócony i nie dowiedzieliśmy się do końca, o co chodzi. No to już po dźwięku wszystko wiemy, to będzie poziom z naszym miśkiem, niedźwiadkiem polarnym. Tutaj trzeba było dłuższy skok wykonać. Dosyć duża ta przerwa była. Tutaj natomiast dwa krótkie. Albo drugim też byśmy to prawdopodobnie załatwili, ale tak nam ładnie też wyszło, także dobrze poszło. Istotne, aby nie pomylić się i w TNT nie wlecieć. O, dobra. Udało. Nam opuszczą prawdopodobnie? Tak jest. No, oni się tak zmieniają.
Podobnie w tym wypadku mamy czekuś. Boksów 11 zostało. O! No to tutaj było również ryzykownie dosyć. Zebrane boksy. 4 pozostały, z czego tutaj 2 nitra z tego co widzimy. I ostatni boksik tutaj. Także świetnie. Chyba koniec poziomu, tak jest. Mamy to. 2 nitra sobie rozsadzimy i póki co 3 na 3, jeśli chodzi o zdobycie wszystkich boksów. Także bardzo ładnie nam to idzie. O gemiki. O, kryształy różowe to wiadomo, w każdym poziomie udaje się zebrać. I co? Road to Ruin. Ja się domyślam, co to będzie za poziom. Okej, zatem przenosimy się do Road to Ruin i to jest ten poziom, o którym myślałem. Tam w lewą stronę były jakaś droga, aczkolwiek coś trzeba odblokować, żeby tam wrócić. Ja nie wiem, o co chodzi dokładnie. Te małpy, z tego co kojarzę, one ogniem też strzelały, ale to jest początek, może to będzie w następnym poziomie dopiero. Na jaszczurkę sobie poczekamy. Tak. Drugą się udało ją wziąć. No i są małpy, które ogniem płoną. Pojawia się droga śmierci, którą my sobie odpuścimy i dogramy, rzecz jasna, w tym poziomie wszystkimi easter eggami. Ciach. Jest checkpoincik, mamy różowy gemik. Co nam się tutaj odblokuje? Mamy boksiki. Parę jabłek sobie zbierzemy. I tam coś po lewej stronie jest. My chyba się jednak musimy kierować w prawo. Jest kolejny checkpoincik. I przechodzimy do bonusu. No, 90 boksów praktycznie do zdobycia, także chyba coś było na tamtej drodze śmierci. Sobie zobaczymy. A, no taka głupota w sumie. Parę boksów, a... O, nudny poziom bez żadnych... Nudny bonus bez żadnych przeciwników. Ale trzeba było zebrać boksy. 51. życie przy okazji wpada dzięki jabłuszkom.
I są te małpy, o których mówiłem. Te sobie trzeba szybko pokonać. O, można odkręcić? Chyba można, tak jest. O, i popełniłem błąd. No zostało niestety trochę tych boksów nam do zgarnięcia, także za dobrze nie ma i będziemy musieli sobie ten poziom dograć po pokonaniu Cortexa w odcinku zbiorczym z kolekcjonowania wszystkich pozostałych gemów i jakichś ciekawych ścieżek śmierci oraz zbierania kolorowych klejnotów, a tymczasem Un-Bearable. The Giant Bear opens a secret passage. Czyli coś nam otwiera duży misiek, jakąś drogę. Aha, bo teraz nie uciekamy przed kulami, tylko uciekamy przed miśkiem wielkim. Przed tatą, przed tatą tego, na którym jeździmy w tych innych poziomach prawdopodobnie. Jakaś jaszczura się pojawia. Pierwszego miśka mamy za sobą. Lecimy z kolejnym. Pojawiły się kolejne jaszczury. Jest checkpointik, jest też różowy kryształ. Przechodzimy sobie do bonusiku, 12 boksów do zebrania. Zobaczmy, co tu mamy. A, okej. Musimy się teraz wrócić. Coś nam się tu odblokowało. Najważniejsze, że tylko wzięte 4 nitra zostają. Co, czy to będzie ostatni misiek, czy jeszcze dwa zostaną? Tego nie wiem. To jest na pewno trzeci. Trzeci z nich. O, wrzucił nas tu na jaszczurki. Tu nam się udało ładnie przejść. Ajajaj, tu niestety piłeczka stracona, ale nam się O, jedziemy na miśku małym. Rzeczywiście było coś takiego, jak sięgnę pamięcią, jak przechodziłem to te kilka lat temu. Ale szczerze mówiąc, już o tym zapomniałem. Tak.
Oj, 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 oj. Taranowaliśmy dwa razy przeszkodę. Na szczęście udało się uciec. Niestety wszystkich boksów nie zebraliśmy, zatem no znowu trzy klejnoty za boks z pięciu wszystkich są. Zobaczmy teraz, kto będzie naszym bossem na tym piętrze.
Crash, my boy, you are more than halfway there. But I'm sure you've noticed that things are getting harder. The last 10 crystals will be the hardest to gather, and <coughs> our enemies will be sending their strongest forces to thwart you. I'll contact you again when you have completed the next warp room.
Dobra. Tiny Tiger. Okej. Tutaj mamy potężnego szablozębnego tygrysa. Gladiatora. Zobaczmy, co on tutaj będzie prezentował. Gania nas, tak? Uciekamy stąd szybko. Dobra. 1-0 dla nas. I on po prostu sobie spada za każdym razem. Oj, są tam przeciwnicy w tych windach takich śmiesznych. A tutaj nic nie zrobimy, niestety. Tutaj podobnie, niestety nie udało się. Teraz też nie uciekniemy. Tutaj. Mam cię. Nie mam cię. Oh no. No, nie mogę sobie z nim poradzić teraz coś. Pierwsze dosyć sprawnie poszło. Teraz są kłopoty. Nie mogę <laughs> trafić dobrze. Na które by... Z którego by mógł spaść. O, teraz. No nie, znowu nie. I znowu się nie uda. Najdłuższa walka z bossem w historii.
Ilość skoków przeze mnie tutaj wykonanych jest powoli zatrważająca. Teraz mamy to w końcu. Jej, a to dopiero drugie życie. Ciekawe, co teraz będzie, jak nam pójdzie. No to kilka razy można by z nim skończyć tak naprawdę. Co teraz nam się tu połamie? Tak jest, mamy to. O, jeszcze się teraz utrzymać. Dobra, udało się. Mamy Tiny Tigera za sobą. Tak, spadł. Na szczęście spadł. Także mamy go za sobą. I co? To by nam kończyło trzecie pięterko. Całkiem, całkiem sprawnie poszło. Nie było tragedii. Zostały jeszcze dwa. Człowiek tu już czuć było, że ten poziom delikatnie zaczął narastać. Zapiszemy sobie naszą giereczkę. I co? W następnym odcinku oczywiście czwarte piętro, identyczny schemat jak tutaj. 5 poziomów, następnie będziemy się bić z bossem. Zobaczymy, kto tam wtedy będzie. W jedyneczce przed doktorem Cortexem był jego współpracownik, właśnie ten doktor Nitrus Brio. W tej części jego współpracownikiem jest ten doktorek, którego żeśmy widzieli tam w kosmosie, zatem jego się spodziewam jako następnego bossa. Ale to zobaczymy, zobaczycie też wy to w następnym odcinku. A póki co dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!